Szanowni Państwo, informuję, że syrena strażacka dała sygnał rozpoczęcia uroczystości przekazania i poświęcenia sztandaru dla OSP Chroberz z okazji stulecia powstania jednostki.
Leży miejscowość Chroberz, która powstała w mrokach dziejów ze starego osiedla składającego się z kilkunastu drewnianych domów, znajdujących się w pobliżu dzisiejszego zamczyska i kościoła. Zajęciem ludności było uprawianie ziemi. Ludność wsi pod względem wyznaniowym była niejednolita.
Dziękuję, panie prezesie. Dziękuję serdecznie za ufundowanie sztandaru. Dziękuję również za ufundowanie sztandaru. Dziękuję bardzo.
Roberta Boreckiego o poświęcenie nowego sztandaru.
Nadaje sztandar Ochotniczej Straży Pożarnej w Chrobrzu jako symbol ofiarnego działania w ochronie przeciwpożarowej na rzecz ratowania życia, zdrowia i mienia. Sztandar ufundowany przez Komitet Fundacji Sztandaru dla OSP Chroberz. Podpisał prezes Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku OSP RP druh Mirosław Pawlak.
Dar druhowi prezesowi ufundowany przez Bank Spółdzielczy w Pińczowie dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Chrobrzu. Niechaj ten sztandar, będący symbolem męstwa, odwagi, poświęcenia, skupia najlepszych wokół ochrony życia i mienia obywateli dla pożytku Rzeczpospolitej Polskiej.
Przekazuję na ręce druha prezesa OSP Chroberz sztandar ufundowany przez Bank Spółdzielczy.
Często nawet tragicznymi wydarzeniami. Jest on również obecny podczas radosnych okoliczności.
Gratuluję odznaczenia. Życzę całej społeczności Ochotniczej Straży Pożarnej
Społeczną na rzecz społeczeństwa gminy Złota, jak również naszej jednostki OSP. Pragnę zapewnić, że my, strażacy, ochotnicy, dołożymy wielu starań i potu do tego, aby społeczność gminna czuła się bezpiecznie. Dziękuję.
z jednostek towarzyszących dzisiejszej pięknej uroczystości. Szanowni zaproszeni goście, witani według godności tytułów przy rozpoczęciu uroczystości. Po długiej przerwie pandemicznej jest rokiem stulecia Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej. W 1921 roku, 3 lata po odzyskaniu niepodległości w 1918, zjechali się delegaci, przedstawiciele Ochotniczych Straży Pożarnych po raz pierwszy po długiej przerwie zaborczej do Warszawy z wszystkich byłych trzech zaborów. Straż Ochotnicza w Chrobrzu jest rok starsza, bo w 2020 roku mieliście 100 lat Ochotniczych Straży Pożarnych, bo zarówno pan marszałek, jak i starosta, i tutaj pan wójt wiemy, że dzięki samorządom żyjemy Ochotnicze Straże Pożarne.
Pożarnej w Pińczowie, panie wójcie, druhu prezesie, druhowie, druhny z Chrobrza, ale i tych jednostek, które tutaj sztandary tak licznie dzisiaj na tej zbiórce stanęły. Cieszę się z tego spotkania, bo tak jak już tu w jakiś sposób było powiedziane, jestem z tej rodziny strażackiej.
Czas mam zawsze i wszędzie. Można powiedzieć, że ze strażakami wyrosłem, jestem i będę. Nie dlatego jestem prezesem zarządu powiatowego straży, bo jestem starostą, tylko dlatego jestem starostą, że byłem prezesem zarządu powiatowego Związku Ochotniczych Straży. Drzwi zawsze otwarte, ale jadąc tu słyszałem ten wielki krzyk radości, bo jubileusz tłumaczy się dosłownie krzyk radości. Radości z okazji stulecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Chrobrzu, przepięknego jubileuszu, którego chciałem Wam bardzo serdecznie pogratulować. Gratuluję wspaniałego sztandaru i również przyłączam się do tych podziękowań dla Banku Spółdzielczego. Jeszcze raz gratuluję I czekam na kolejne jubileusze.
Druhowie Ochotniczej Straży Pożarnej w Chrobrzu. Z okazji jubileuszu stulecia istnienia Ochotniczej Straży Pożarnej w Chrobrzu, połączonego z nadaniem i poświęceniem sztandaru, pragnę tą drogą złożyć wszystkim dziś świętującym strażakom serdeczne gratulacje oraz życzenia dalszej skuteczności i osiągnięć w realizacji działań na rzecz lokalnego bezpieczeństwa. Sztandar to niewątpliwie największe wyróżnienie, które może otrzymać każda społeczność strażacka. To symbol męstwa i odwagi. Jestem pełen uznania dla waszej społeczności i bezinteresownej działalności nacechowanej dużym zaangażowaniem i poświęceniem. Niech dzisiejsza uroczystość będzie okazją do wyrażenia serdecznych podziękowań za ofiarną i efektywną służbę, za dotychczasowe poświęcenie i trud poniesiony w walce z żywiołami na rzecz ochrony ludzkiego życia i mienia. Szczególne słowa uznania i szacunku kieruję do weteranów służby. Wszystkim dziś świętującym oraz waszym najbliższym życzę na każdy dzień wiele ciepła, serdeczności, ludzkiego szacunku oraz nieustannej zawodowej i osobistej pomyślności. Podpisał Świętokrzyski Komendant Wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej, starszy brygadier Krzysztof Ciosek. Dołączam się do tych życzeń. Wiele razy tu było wspomniane, że sztandar to jest najwyższe wyróżnienie. To symbol męstwa i odwagi, to symbol, wokół którego się gromadzimy. Systemu nie dalibyśmy sobie rady, żeby zapewnić i szybko, w takim szybkim tempie jak teraz, nieść pomoc. Wszędzie powtarzam, że jesteście drugim płucem państwowej systemu ratownictwa. To jest krajowy system, krajowy, to jest cały kraj. Nie tylko powiat, gmina, tylko cały kraj.
Brakowało tych spotkań, dlatego w strażackim życiu przepełnionym codziennymi troskami rzadko zatrzymujemy się, by spojrzeć na nasze sprawy ogólne, by ocenić dorobek i ludzi, którzy go tworzą, oraz by podziękować tym, którzy bezinteresownie, czasami z narażeniem własnego zdrowia i życia, niosą pomoc innym w przypadku zagrożenia. Chciałbym wykorzystać to spotkanie i podziękować jednemu z druhów, druhowi Adrianowi Oziemłowskiemu ze Złotej, który przechodząc wieczorem 26 marca 2021 roku koło siedziby oddziału Banku Spółdzielczego w Złotej zauważył wydobywający się z dachu budynku dym. Jako strażak podjął odpowiednie czynności powiadomienia, w tym Ochotniczą Strażą Pożarną w Złotej. W imieniu własnym samorządu bankowego wyrażam szczególne podziękowania dla druhów strażaków z OSP Złota, OSP Chroberz, a także na ręce komendanta powiatowego brygadiera Grzegorza Karwata dla strażaków z Powiatowej Straży Pożarnej Za udział w walce z pożarem budynku bankowego w Złotej. Chcieliśmy w sposób symboliczny podziękować druhowi Adrianowi Oziębłowskiemu, wręczając mu drobny upominek.
Strażacy zawsze ofiarni, zawsze pomocni. Wam tego zdrowia trzeba najwięcej, aby chronić zdrowie innych. Chciałem serdecznie podziękować za udział w akcjach, jakie były organizowane na rzecz szczepień. Cieszę się, że mogliśmy się dzisiaj spotkać i że tylu nas przybyło. Że na 12 istniejących jednostek 8 i tak jest z nami. Skromne te nasze uroczystości, bo zwykle to były również z sąsiednich powiatów jednostki, z sąsiednich gmin. Dzisiaj, jako ten okres pandemiczny, skromnie bardzo obchodzimy, a jest co obchodzić, bo to jest stulecie Ochotniczej Straży Pożarnej w Chrobrzu, bo to jest stulecie Związku Ochotniczych Straży Pożarnych, bo to jest nowy sztandar. Pierwszy sztandar, jaki jednostka w Chrobrzu otrzymała, był z 1930 roku. Straż Pożarna to nie tylko ratowniczo-gaśnicze działania, to jest również tradycja, to jest również rozrywka, to jest organizowanie życia społecznego w miejscowościach. I tego pilnujmy, my to przekazujmy.